Punkt o współrzędnych 1 oraz pierwiastek z 3 należy do wykresu takiej funkcji, wtedy współczynnik b jest równy. Czyli tak, przepiszmy sobie ten wzór, czyli mamy tak 2 pierwiastki z 3x plus b. No i my wiemy, że do wykresu tej funkcji należy punkt o współrzędnych takich, czyli znamy x i znamy y, czyli to możemy sobie podstawić. Czyli w miejsce y podstawię pierwiastek z 3, a w miejsce x podstawię 1, czyli mamy 2 pierwiastki z 3 razy 1 dodać b. No i zwróćcie uwagę, że my szukamy współczynnika b, czyli mamy to, co chcielibyśmy policzyć, to będzie nasza jedyna niewiadoma. Czyli teraz tak, najpierw mnożenie. Pierwiastek z 3 to będą 2 pierwiastki z 3 plus b. No i teraz 2 pierwiastki z 3 przeniosę na stronę lewą, czyli pierwiastek z 3 odjąć 2 pierwiastki z 3 to będzie b. Oczywiście, jeżeli mamy sam pierwiastek, to tutaj mamy jedynkę. 1 odjąć 2 to minus 1 pierwiastka z 3 to jest b, czyli jedynki zwyczajowo nie zapisujemy, czyli b to minus pierwiastek z 3, poprawna to odpowiedź D.